Oto nagranie zrobione przez Kazimierza Nóżkę, leśniczego z Baligrodu w Bieszczadach. Wataha wilków atakuje niedźwiedzicę z dwójką młodych.
Nie! Zostawcie!
Ten doświadczony leśniczy doskonale wie, że nie powinien ingerować w naturalne zachowania dzikich zwierząt.
Zostaw!
Mimo to zareagował emocjonalnie. Jego wrzask, jak potem powiedział, wyrwał mu się z piersi, a nagranie to stało się hitem przyrodniczego internetu. Już o samym tym tylko nagraniu można by zrobić osobny odcinek. Rzeczywiście jest niezwykłe. Pokazuje interakcję pomiędzy dwoma naszymi największymi drapieżnikami, wilkami i niedźwiedziami. Interakcję, która oprócz szumu medialnego, który swego czasu wywołała, ma także ogromną wartość badawczą. Dziś takie spotkania naszych największych dzikich bestii mają miejsce tylko na południu naszego kraju. Ale jeszcze kilka wieków temu, gdy niedźwiedzie żyły nie tylko w górach, miały miejsce w całej Polsce i były czymś naturalnym. Profesor Wadim Sidorowicz od wielu lat bada interakcje pomiędzy wilkami europejskimi a niedźwiedziami brunatnymi na terenach wschodnioeuropejskich puszcz, a wnioskami dzieli się m.in. na blogu. Opisał całą masę złożonych strategii zwalczania się wilków i niedźwiedzi, często bardzo brutalnych i bezwzględnych. Na całym świecie wciąż jest jeszcze wiele miejsc, w których, tak jak na południu Polski, oba te topowe drapieżniki żyją obok siebie. Dlaczego te relacje są tak bardzo krwawe? Czemu te dwa gatunki tak bardzo się nienawidzą? Napięcia, jakie występują pomiędzy niedźwiedziami i wilkami, opierają się na podobnej zasadzie jak te, które występują pomiędzy afrykańskimi lwami i hienami. Lwy, gdy tylko mają okazję, atakują i zabijają hieny. Są znacznie większe od hien, szczególnie samce, dzięki czemu z łatwością są w stanie pozbawiać je życia. Choć mogą je także zjadać, to nie traktują ich jak typowego pokarmu. Nie polują na nie dla mięsa, tak jak na zwierzęta kopytne, zebry czy antylopy. Tu może się wydawać motywacją jest instynktowna nienawiść, jakby genetycznie wrodzona złość, wielopokoleniowa vendetta, która ciągnie się od zamierzchłych czasów pomiędzy tymi dwoma gatunkami. Hieny oczywiście nie pozostają lwom dłużne. Gdy duże stado hien napotka samotnego osobnika, to bezwzględnie się rewanżuje. Hieny zabijają także napotkane na sawannie młode lwiątka. Lwy robią zresztą to samo z młodymi hienami. Ta międzygatunkowa vendetta jest powszechnie znana i pokazywana nawet w bajkach, takich jak chociażby słynna seria Król Lew. Każde dziecko wie, że hieny i lwy nie lubią się nawzajem.
Tyle popkultura. Co o tym wszystkim mówi biologia? Zarówno u hien oraz lwów, jak i u niedźwiedzi i wilków chodzi o to samo. Mówiąc potocznie, gatunki te, zajmując ten sam ekosystem, bezpardonowo wchodzą sobie w paradę. Konkurują o te same rewiry, rywalizują o ten sam pokarm i w interesie każdego z nich jest to, aby drugiego nie było. Stąd też oba starają się wzajemnie zwalczać. Profesor Sidorowicz, badając interakcje pomiędzy wilkami i niedźwiedziami w europejskich puszczach, instalował fotopułapki przy norach wilków, w których znajdowały się szczenięta. Tu widzimy jeden z przypadków, w których niedźwiedź całkowicie zniszczył norę ze szczeniętami. Niedźwiedź zadał sobie sporo trudu, by rozkopać długi tunel. Podobnych splądrowanych przez niedźwiedzie wilczych nor profesor odnalazł więcej. Zniszczeń dokonanych przez niedźwiedzie nie sposób pomylić z żadnym innym zwierzęciem. Sfilmowany przypadek nie był zatem odosobniony. To ewidentnie naturalne zachowania europejskich niedźwiedzi, którymi tak jak u lwów i hien nie tyle kieruje głód, co właśnie chęć eliminacji konkurencji. Lwy i hieny po wyeliminowaniu konkurentów często w ogóle ich nie zjadają. Podobnie robią niedźwiedzie. Niedźwiedź w odróżnieniu od wilka to zwierzę wszystkożerne. Wiosną i latem pochłania znaczne ilości pokarmów roślinnych, a wczesną wiosną, niczym krowa, chętnie zjada nawet świeżą, soczystą trawę, co swego czasu udało mi się zaobserwować osobiście w trakcie majówki spędzonej w Bieszczadach. To właśnie to nagranie jedzącego trawę dzikiego niedźwiedzia z mojego prywatnego telefonu. Kiedy niedźwiedź ma jednak okazję, chętnie pochłania także mięso. Gdy znajdzie padlinę, nie przepuści okazji. Często odbiera ją właśnie wilkom. Niekoniecznie musi o nią walczyć. Wataha nie jest w stanie zjeść zabitego jelenia w trakcie jednej uczty. Zmuszona jest pozostawić go, by potem do niego wrócić. Z powodu niedźwiedzi często wataha nie ma jednak do czego wracać. Działa to jednak także w drugą stronę. Duże, dojrzałe niedźwiedzie, tak jak afrykańskie lwy, są w stanie zabijać duże zwierzęta kopytne. Nasze bieszczadzkie niedźwiedzie są w stanie zabić nie tylko jelenia, ale także żubra. Amerykańskie niedźwiedzie grizzly, podgatunek niedźwiedzia brunatnego, zabijają z kolei bizony. Bywa, że taka z trudem upolowana zdobycz jest potem niedźwiedziowi odbierana przez wilki. Znów nasuwa się porównanie do afrykańskiej sawanny, gdzie mamy do czynienia z bezustannym przeciąganiem liny. Lwy i hieny notorycznie walczą ze sobą o mięso, co doskonale znamy z filmów przyrodniczych.
Dla niedźwiedzia korzystne jest zatem, by na jego terenie było jak najmniej, bądź wcale nie było wilków i vice versa. Oba te zwierzęta wywierają zatem na siebie bezustanną presję. Zaczyna się od ostrzeżeń w postaci znaczenia terenu. Niedźwiedzie znaczą drzewa, drapiąc je oraz zostawiając na nich ślady zapachowe z gruczołów znajdujących się na łapach. To nie tylko sygnał dla innych niedźwiedzi, ale także właśnie dla wilków. Wilki z kolei zostawiają standardowe psie sygnały zapachowe, ale także wysyłają sygnały dźwiękowe. Czasami to już tylko wystarczy, by jedna ze stron odpuściła i trzymała się z dala. Jeżeli jednak strona ta czuje się wystarczająco silna, poszerza terytorium i atakuje wroga. Z czymś takim najprawdopodobniej mieliśmy właśnie do czynienia na wcześniejszym nagraniu leśniczego. Z pewnością nie było to zwyczajne polowanie dla mięsa, a właśnie presja, zaznaczenie swojego rewiru, władzy i pokazanie siły.
Nie! Zostawcie!
Wilki, widząc jednak, że po stronie niedźwiedzi stoi człowiek, i to nie byle jaki człowiek, bo miejscowy leśniczy, praktycznie codziennie spacerujący po lesie, którego zapach wilki zapewne dobrze znały, wataha błyskawicznie odpuściła.
Zostaw!
Jakby skończyła się ta scena, gdyby nie wkroczył leśniczy, tego się nie dowiemy. Sytuacja ta została sfilmowana w grudniu, tuż przed Wigilią. Śniegu było sporo i część z was zapewne zadaje sobie pytanie, czemu niedźwiedzica nie spała? To, czy jednak niedźwiedź zapadnie w sen zimowy, zależy od wielu czynników, przede wszystkim od warunków środowiskowych, temperatury oraz dostępności pożywienia. W ostatnich latach w Polsce, gdy mamy coraz cieplejsze zimy, coraz mniej niedźwiedzi zapada w sen zimowy.
Grzesiu, czego ty nie śpisz?
W zimowym okresie dla wszystkożernych niedźwiedzi jedynym naturalnym pożywieniem pozostaje mięso. Stąd też zimą konkurencja pomiędzy niedźwiedziami a wilkami jest szczególnie nasilona. To wtedy właśnie najczęściej dochodzi do starć pomiędzy tymi dwoma dużymi drapieżnikami. Wiosną i latem wilki i niedźwiedzie starają się wzajemnie unikać. Szczególnie te, które mają młode, dokładają wszelkich starań, by trzymać się z dala od konkurentów. Nie tylko niedźwiedzie zabijają szczenięta wilków, ale wilki zabijają także niedźwiadki, czego świadkiem być może miał okazję stać się właśnie Kazimierz Nóżka.
Nie!
Jednak nawet na tym nagraniu, które nie zdążyło przerodzić się w bezpośrednie starcie, widać, jak mogłoby ono przebiegać.
Charakter walki pomiędzy wilkami i niedźwiedziami sprowadza się do zasady siła versus przewaga liczebna. Wilk to drapieżnik zdecydowanie mniejszy od niedźwiedzia. Dorosły europejski basior może maksymalnie ważyć 60, 70, góra 75 kg. Samiec niedźwiedzia europejskiego może natomiast osiągać masę 300 kg. W Ameryce z kolei zarówno wilki, jak i niedźwiedzie mogą być jeszcze większe. Największe niedźwiedzie kodiackie osiągają masę 700 i więcej kilogramów. Krótko mówiąc, niedźwiedź zawsze ma przewagę masy i siły nad wilkiem. Wilki z kolei prawie zawsze mają przewagę liczebną i w ten sposób rozkład sił się równoważy. Wilki bardzo rzadko zabijają dorosłe niedźwiedzie. Nie dlatego, że nie chcą, a dlatego, że nie są w stanie. Nawet gdy są w dużym stadzie, częściej to po ich stronie padają ofiary śmiertelne. Te dzikie psy są jednak doskonale zorganizowane. Gdy niedźwiedź koncentruje się na jednym osobniku, inne natychmiast atakują go od tyłu. To syzyfowa praca dla niedźwiedzia. Wilki mają świetnie rozwinięty system nękania i osaczania. Są szybkie i zwinne i choć mają niewielkie szanse, by zabić dużego, zdrowego osobnika, to są w stanie mocno dać mu się w kość. Niedźwiedź z kolei jest bardzo silny, ale za to także powolny. Wataha ze znacznie większą łatwością jest w stanie zabijać młode niedźwiedzie. To rodzaj prewencji z ich strony. Zabij teraz, gdy bestia jest młoda i słaba, a unikniesz problemów w przyszłości. Dokładnie tą samą zasadą kierują się niedźwiedzie plądrujące wilcze nory ze szczeniętami. Wilki i niedźwiedzie to bez wątpienia wrogowie konkurujący o te same zasoby. Wiedzą o swojej obecności, śledzą się i monitorują swoją obecność, mając się na baczności. Ich starcia, choć mogą być krwawe i brutalne, to z reguły są krótkie, intensywne i zwykle kończą się wycofaniem wilków. Zwykle to pokazy siły i tylko próby pokonania konkurenta. Ta rywalizacja jest jednak ważnym elementem naturalnych ekosystemów i pokazuje, jak różne strategie, siła kontra liczebność i współpraca mogą współistnieć w przyrodzie. Oba te gatunki najczęściej starają się unikać otwartej walki, bo straty w niej poniesione mogą być bardzo dotkliwe. Obie strony chętnie wykorzystują jednak nadarzające się okazje, by przegonić, nastraszyć, bądź jeśli to tylko możliwe, wyeliminować konkurenta.
Badania i obserwacje dowodzą, że walka pomiędzy tymi największymi naszymi drapieżnikami jest naturalna. Służy wypracowaniu równowagi ekologicznej i toczyła się powszechnie w naszych puszczach już przed wiekami. Stosunki pomiędzy wilkami i niedźwiedziami świetnie obrazują hasło, które od lat już towarzyszy mi oraz wam na tym kanale. Natura jest piękna, ale także brutalna. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.